Dzisiaj przyszedł do mnie list z zagranicy. Jeszcze nie wiem od kogo. Zaraz zobaczę. Od Borussii Dortmund list. Tutaj puste. I zaraz zobaczymy. Jest Reinier Jesus i Soumala Coulibaly. Prosiłem o tych, więc fajnie. Cieszę się. Prosiłem w ogóle o 4, ale to chyba z IRC to chyba jeden tylko, dwa tylko dają autografy z tego co widzę. A tutaj tył karty. O, Koulibaly i Jesus. Takie karty są dość grube. Nie wiem, czy to widać. No i fajnie, ładnie wyglądają. No i dzięki za oglądanie.